Do hymnu państwowego.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawy. Daj swoim synom żołnierzom ten kwiat, jak kiedyś z chleba. To oni od wieków strzegą tej ziemi i tego nieba matczynej.
Piersi zakute miała w stal, włosy jak len, oczy jak głąb wieczorny. Wróg jej pokrwawił łańcuchem skroń i zamurował w grobie. I tak ją zwiesił nad ciemną toń, skutą za ręce obie.
Widziałem ja orła na niebie, gdzie obłok się biały kolebie.
Ziemio kochana, jakiż okropny widok, jaka sroga zmiana. Gdzie spojrzę, spustoszenie okropne i srogie zżarło, co tylko ludziom na ziemi jest drogie.
Biały, wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohaterów.
Przez tajgę, stepy, front raniną krok, a myśmy szli i szli niepokonani.
Koszula pasów, lecz żadnej nie noszą, zebrani złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat sto swym własnym dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia. Z ludów jedyny, ty lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniema, że tym zwycięża jeno, że się broni. Żadne ci miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można. Sobą.
Posłuchajcie ludzie smutnej opowieści, co ja wam zaśpiewam, w głowie się nie mieści. Co ja wam opowiem, to jest smutne bardzo. Niechaj wasze serca bieda nie wzgardzą. Dnia pierwszego września roku pamiętnego wróg napadł na Polskę, Z kraju sąsiedniego najgorzej się zawziął na naszą Warszawę. Warszawo kochana, tyś jest miasto krwawe.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej.
Może mi przyjdzie po tak samo, jak tyle tysięcy tysięcy.
Przechodzimy przez dwie okupacje. Niemcy masowo mordują ludność cywilnią, cywilną. Rosjanie wywożą nas na wschód w bydlęcych wagonach. Tam rozstrzeliwują ponad dwadzieścia tysięcy polskich oficerów, a kilka tysięcy Polaków zmuszają do katorżniczej pracy na nieludzkiej ziemi. W piekle niemieckich obozów koncentracyjnych giną miliony ludzi.
Myśmy znów do niepodległej szli, jak z zaboru sprzed dwudziestu lat. Bo od września, od siedemnastego, dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Przez lód z podbieguna północnego, przez Łubiankę, przez Katyński las.
Na nieludzkiej ziemi znowu polski trakt wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzyma nas czerwony
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Dziś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego władzę w Polsce sprawowała partia komunistyczna, będąca pod całkowitą kontrolą Związku. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wprowadzono w Polsce stan wojenny. Obrady Okrągłego Stołu i wybory parlamentarne w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zapoczątkowały proces demokratyzacji i reform gospodarczych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Polska powraca do grona państw wolnych i demokratycznych.
Szło, sporo się przelało łez, lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest. Uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna, już nie zniknie nikt z was, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.